Jak się zjawia jakikolwiek wariat, to od razu blokuję.
Cześć Dorota.
Cześć.
Jutro będziesz na okładce Super Expressu. I znowu.
Tak, znowu? Co ja tam wykupiam jakąś prenumeratę?
I słuchaj, i będziemy rozpisywać się o twojej akcji charytatywnej. Właśnie o niej chciałabym porozmawiać, o tej rozbieranej.
Aha, no dobrze.
No to zdradź nam, co to będzie tak dokładnie. Ty się tam rozbierzesz totalnie do...
Ale to nie jest tak, że to jest moja akcja charytatywna, bo przecież to nie jest tak, że ja to wszystko sama produkuję. Ja zgodziłam się wziąć udział w show, które ma na celu, aby gwiazda, wokół której urosło wiele różnych plotek i kontrowersyjnych treści, zdecydowała się odpowiedzieć na pytanie, prawdę, albo zdjąć część ze swojej garderoby. I dochód z wyświetleń nie jest przeznaczony na cel charytatywny. Ja wybrałam sobie cel, który jest mi bardzo, bardzo bliski, ze względu na to, że jestem ambasadorem fundacji, którą staram się ludzi uświadamiać na temat chorób psychicznych, czyli Fundacja Twarze Depresji, pomoc dzieciom z depresją i młodzieży.
No właśnie, ale będziesz miała zadawane takie pytania, do których się rzeczywiście rozbierzesz i będziesz mówiła nieprawdę, czy byś się wolała, wiesz, no jednak zostać w tym ubraniu?
Nie wiem, ciężko mi powiedzieć, nie wiem, jakie będą te pytania, nie wiem, jak zareaguję. Będzie to wszystko na żywo, będzie z publicznością w studio, więc nie umiem kalkulować takich rzeczy, jestem zbyt spontaniczna.
Mamy nadzieję, słuchaj, że zobaczymy cię w pełnej okazałości w takim razie i że jak najwięcej zbierzemy tych pieniędzy na pomoc tego szczytnego celu, który teraz jest, no, bardzo, ale to bardzo na czasie, bo jednak jest wiele dzieci i wiele młodzieży spotyka się z tym problemem, prawda?
Tak, jesteśmy w top 3, jeżeli chodzi o samobójstwa dzieci i młodzieży Polska, wśród innych państw. To tylko świadczy o tym, że młodzież wstydzi się i nadal te choroby psychiczne są piętnowane. Wśród dorosłych ludzi są powodem do wstydu, do wyśmiewania, do ostracyzmu społecznego, kpienia z tego. Więc no, świadomość jest na poziomie zera.
A czy ty to widzisz na przykład w swoich mediach społecznościowych też, że ci ludzie, na przykład twoi obserwatorzy gdzieś tam cię atakują i ty to... Nie.
Nie. Moi obserwatorzy to jest mój ogromny sukces. Udało mi się zgromadzić ponad 2 miliony wspaniałych, inteligentnych ludzi, którzy naprawdę są wspaniałą społecznością, która wspiera siebie nawzajem. Czasami są jakieś tam komentarze, że mam problem z tym, mam problem z tamtym i ludzie widzę, że sami sobie odpisują i wspierają siebie, mimo że się nie znają, więc to jest wspaniałe, bo daje im jakąś taką przestrzeń do tego, żeby tę empatię budować między sobą. Jak się zjawia jakikolwiek wariat, to od razu blokuję. Ma innych psychopatów na Instagramach, może tam się wyżywać, wystrywać, ale nie umie.
Czyli krótko z takimi.
U mnie jest bardzo króciutko.
Ja uznaję, że mój Instagram to jest mój dom. Jeżeli ktoś przychodzi do mnie do domu i jest goszczony przeze mnie i robi mi kupę na środku salonu, to mam prawo go wyrzucić.
No chyba każdy by tak zareagował.
Dokładnie, więc dlaczego tak ludzie nie reagują w swoich social mediach i jasno nie stawiają warunków jakiejś kultury rozmowy? I ja nie chodzi o to, żeby była cenzura i żeby ktoś nie mógł powiedzieć, że coś mi się nie podoba, albo że ej, nie fajnie robisz, bo przecież też o to chodzi, żeby nie budować jakiejś sekty, która tylko i wyłącznie wyznaje twoje zdanie. Tylko żeby też prowokować do jakiejś dyskusji i żeby ten dyskurs miał sens. Ale jeżeli jesteś magnesem na hejterów, których jedynym celem w życiu jest to, że posiadają telefon, żyją cudzym życiem, mają obsesję na czyimś punkcie i nienawidzą, no to jest to ewidentnie bardzo poważne zaburzenie i tacy ludzie nie powinni mieć telefonu, bo to przez nich inni z kolei mają poważne problemy psychiczne i przez taki hejt mogą sobie odebrać życie.
No właśnie i bardzo dużo jest takich przypadków wśród dzieci i młodzieży. Bardzo dobrze, że o tym mówisz tak oficjalnie i że zwracasz uwagę na ten problem. Też bym cię chciała podpytać o serial, nad którym pracujesz. No bo jednak to jest bardzo duże przedsięwzięcie. I jak wy stoicie z tym projektem?
Bardzo dobrze, my się nie spieszymy. Codziennie jestem na planie Amazona, gdzie opowiadam w takich blokach po pięcioletnich o moim życiu. I wiem, że to jest bardzo dużo pracy, <laughs> ogrom archiwów, mnóstwo gości. No nie da się tego tak zrobić ekspresowo, ale ja też nie chcę.
Mhm. Czyli to wszystko będzie pewnie dopracowane, tak jak zresztą wszystko to, co robisz, za co się bierzesz w 100%.
No ja nie jestem montażystą, też nie jestem reżyserem, dzięki Bogu, więc, ale szukałam bardzo długo tej ekipy, więc oddając w ręce ich ten projekt, wierzę, że zrobią to z dbałością o każdy detal.
No właśnie, bo ty też w niektórych wywiadach mówiłaś, że nie boisz się przedstawienia prawdy o sobie i że nawet zaprosiłabyś do swojego programu osoby, które no nie.
Nie, że nawet, tylko zaprosiłam. Produkcja była w szoku. Produkcja była w szoku, że naprawdę chcę zapraszać tych wszystkich ludzi, z którymi łączą mnie tak no niekomfortowe, ładnie mówiąc, sytuacje. I ja mówię, że tak, że jak najbardziej, bo tylko wtedy widz jest w stanie wyciągnąć jakąś taką w miarę obiektywną opinię na ten temat, jeżeli wypowie się jedna i druga strona.
No i właśnie dzięki temu byśmy mogli poznać prawdę w sumie.
No na pewno pobudki różnych osób do wywołania różnych sytuacji.
Już teraz masz coś w głowie z przeszłości, co no, chciałabyś to ukryć może, a zostanie to pokazane, wyciągnięte.
<laughs> Myślałam o tym w ten sposób. Nie mam takich wstydów.
I nie mam takich tajemnic ukrywanych, które mogłyby jakkolwiek na mój komfort psychiczny kłaść cień.
Czyli nic nie zaburzy twojego wizerunku, co się pojawi w tym serialu.
Mój wizerunek już jest wystarczająco zaburzony. Ja jestem osobą, ja jestem sobą, ja nikogo nie udaję, jestem autentyczna, więc przecież wiesz, że mój wizerunek nie jest nieskazitelny i właśnie dlatego mnie ludzie kochają.
Ja też bym cię chciała podpytać, czy nie myślałaś o tym, bo tutaj serial z jednej strony, ale czy nie myślałaś o tym, żeby na przykład zrobić musical? No bo jednak od musicalu zaczęłaś swoją karierę.
Nie, moim marzeniem zawsze był film dokumentalny. I wiedziałam, że to będzie taka kompozycja klamrowa, jak będę odchodzić z show biznesu, właśnie ten film.
Słuchaj, też widziałam na twoim Instagramie ostatnio dwa zdjęcia z młodości, takiej bardzo, bardzo wczesnej, jak zaczynałaś karierę i w sumie teraz ostatnie.
Mhm.
I ja tak uważam, że nie zmieniło się tam za dużo.
Mówisz o tym czarno-białym zdjęciu?
Tak, o tym czarno-białym.
Moja mama mnie po prostu steroryzowała, żebym koniecznie wrzuciła to jeszcze raz, bo na Instagramie zniknęło. Na Instastory, przepraszam. Nie, no ja myślę, że dużo się zmieniło, zwłaszcza w oczach. Tam jest taka, wiesz, iskra, radość dziecięca, jeszcze taka jedna wielka niewiadoma. A po tej drugiej stronie już jest taki ból wiedzy i doświadczenia, taka szlachetność wyryta doświadczeniem.
Ale wiesz, mi chodziło tak raczej w twarzy, bo niektóre celebrytki mówią, że się zmieniają co 3 lata, a ty jesteś cały czas raczej taka sama.
Rozumiem. No ja nie traktuję życia tak przy ziemi, więc potraktowałam to pytanie bardziej górnolotnie.
Dzięki wielkie za rozmowę, ja ci życzę miłego wieczoru.
Dziękuję.